Jeszcze tylko włączę w jednym miejscu nagrywanie. O. Jak każdy wtorek czytamy książki Prabhupada. Dzisiaj jesteśmy w czwartym kanto Bhagavatam. To jest 12. Dhruva Maharaj powraca do Boga. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Zaczynamy od wersetu 42. To jest wypowiedź Narada Muniego do Praczetów, która gloryfikuje Dhruva Maharaja. <clears throat> Jach pancha varsho gurudara vakshareir binenayato hridayena duyata tam prabhum jigayatat bhakta guneich parajitam. Wielki mędrzec Narada mówił dalej. Tylko spójrzcie, jak Dhruva Maharaj, mając jedynie 5 lat, udał się do lasu, ponieważ dotknęły go szorstkie słowa macochy i zgodnie z mą instrukcją oddawał się wyrzeczeniu. Choć nie można pokonać najwyższej osoby Boga, Dhruva Maharaj zdobył go tymi szczególnymi cechami, jakimi charakteryzują się bhaktowie Pana. Znaczenie Śrila Prabhupada. Najwyższy Bóg jest niepokonany. Nikt nie może pokonać Pana, lecz On dobrowolnie podporządkowuje się cechom oddania swych bhaktów. Na przykład Pan Kryszna poddał się kontroli matki Jasiody, ponieważ była ona wielkim bhaktą.
Pan lubi, gdy kontrolują go jego bhaktowie. Chaitanya Charitamrita mówi, że każdy przychodzi do Pana i ofiarowuje mu wzniosłe modlitwy. Odczuwa takiego zadowolenia jak wtedy, gdy z powodu czystej miłości jakiś bhakta karci go jako osobę zależną od siebie. Pan zapomina o swojej wzniosłej pozycji się swemu czystemu bhakcie. Dhruva Maharaj pokonał najwyższego Pana, ponieważ w bardzo młodym wieku, kiedy miał tylko 5 lat, oddał się wszelkim wyrzeczeniom służby oddania. Tę służbę oddania wykonywał oczywiście pod kierunkiem wielkiego mędrca Narady. Taka jest pierwsza zasada służby oddania, Adau Guruva Shrayam. Na początku należy przyjąć bona fide mistrza duchowego. A gdy bhakta ściśle przestrzega jego instrukcji, tak jak Dhruva Maharaj podążał za wskazówkami Narady Muniego, wówczas bez trudu zdobędzie łaskę Pana i z tej miłości do Kryszny. A miłość tę można osiągnąć po prostu dzięki słuchaniu o nim. Pan Chaitanya uznał tę zasadę głoszącą, że jeśli bez względu na swoją pozycję pokornie słuchamy transcendentalnego posłania wypowiedzianego przez Krysznę lub dotyczącego go, wówczas stopniowo rozwijamy tę cechę czystej miłości. Tylko tą miłością możemy pokonać tego. Filozofowie Mayavadi aspirują do tego, by stać się jednym z Najwyższym Panem. Lecz Bhakta przewyższa ich pozycję. Bhakta nie Panem pod względem jakości, lecz zostaje czasem jego ojcem, matką lub mistrzem. Arjuna również że Pan Kryszna został jego woźnicą i wydał Panu polecenie: prowadź mój rydwan w to miejsce. A Pan je wykonał. Są to pewne przykłady tego, jak... Czyli to jest taki jakby paradoks. Z jednej strony Kryszna jest niepokonany, a z drugiej strony pokonują go wielbiciele, którzy w pełni go kochają, oddają mu się w pełni. I dowiadujemy się, że tak naprawdę więcej przyjemności mu sprawia to, że ktoś chce go skarcić, czy opiekować się nim, niż to, że ktoś jakby modli się do niego.
To są trochę zaskakujące informacje, dlatego że wychowani jesteśmy w kulturze, która raczej uczy nas być takim bogobojnym, przestraszonym, jeżeli chodzi o relacja z Kryszną opiera się na przyjaźni, miłości, oddaniu. Nie ma tam trwogi czy jakiegoś niepokoju wynikającego z lęku. Prabhupada tutaj podaje, byli w stanie kontrolować Krysznę, mimo że Kryszna jest niepokonany. I to, co go pokonuje tak naprawdę, to jest właśnie uczucie do Niego. Czyste uczucie do Niego, miłość do Niego. Tutaj akurat Narada Muni mówi tutaj do pracetów, czyli do synów Dakszy i opowiada im o, mając 5 lat, był w stanie pokonać swoim oddaniem pana Narayana do tego stopnia, że pan Narayan dał mu swoją planetę i przyjął go jako swojego wielbiciela. I Prabhupada podaje też metodę, tak, że tą metodą na pokonanie w cudzysłowie Kryszny, tak, jest to, że <clears throat> ktoś przyjmuje najpierw mistrza duchowego i pod jego kierunkiem się szkoli, dowiaduje się, co to jest służba oddania, jak należy służyć Krysznie. I dzięki łasce mistrza duchowego, gdy pełni tą służbę, otrzymuje również łaskę Kryszny. I tutaj Prabhupada pisze takie niezwykłe zdanie. Istotą cech oddania jest rozwój czystej miłości do Kryszny, a miłość tę można osiągnąć po prostu dzięki słuchaniu o nim. To jest niezwykłe, że tylko słuchając o Krysznie można go pokochać. I to jest też jakby w rozrywkach Kryszny jest taka historia z Rukmini, która nie znała nigdy Kryszny, ale słysząc o jego cechach, zakochała się w nim i postanowiła zostać jego żoną. Wysłała list do Kryszny przez umyślnego Bramina, żeby Kryszna łaskawie ją przyjął jako żonę. Oczywiście ona już była obiecana innemu. Wszystkich porwać Rukmini i w ten sposób przyjąć ją jako swoją małżonkę. Więc ona nie znała Kryszny, a mimo to była w stanie go pokochać. Gdy słuchamy o Krysznie, o jego cechach, o jego dokonaniach, o jego relacjach z bhaktami, jak czytamy tutaj Bhagavatam, stopniowo rozwijamy czystą miłość do Kryszny. To nie jest tak, że to się tak od razu dzieje. Przyciągani jesteśmy do Kryszny z czterech powodów, jak to Kryszna mówi w Bhagavad Gita. Albo jesteśmy strapieni, albo szukamy bogactwa, albo jesteśmy ciekawi, albo szukamy wiedzy. To jest taka motywacja bhakty, który ma taką zanieczyszczoną wersję oddania. Czyli ma jakiś motyw, żeby zbliżać się do Kryszny. Cierpienie albo inne cechy, o których mówiłem. Albo bogactwo, albo wiedza o Krysznie może takie osoby przyciągać, czy ciekawość. Natomiast z czasem, gdy taka osoba dowiaduje się o Krysznie, zaczyna się Kryszna pokazywać w życiu tej osoby i ta osoba zaczyna rozwijać uczucie do Kryszny. Myślę, że u różnych osób to różnie wygląda, szybciej lub wolniej, głębiej lub płycej to wygląda. Ale bez wątpienia, kiedy słyszymy o Krysznie, czy zaczynamy Mu służyć, to ta relacja się zacieśnia i coraz bliżej jesteśmy tego, że już nie te cztery motywacje nami kierują, ale raczej sam fakt, że Kryszna jest dla nas w formie Bhagavatam, czy w formie świętego imienia, czy w formie bóstw, czy w formie bhaktów, czy w formie mistrza duchowego. W jakiś sposób czujemy atrakcję do Kryszny. I kiedy ta atrakcja jest na tyle czysta, że interesuje nas tylko Kryszna, to wtedy nazywa się ją właśnie czystą. Nas to Kryszna dostarcza nam wszystkiego, czego zapragnęliśmy. Sprawdza, czy rzeczywiście nie motywuje nas przypadkiem lęk, albo chęć bogactwa, albo ciekawość.
I wtedy przychodzi test. Ja tutaj od paru dni mam taką zagwózdkę właśnie, czy przypadkiem moja determinacja, jeżeli chodzi o zbliżanie się do Kryszny, nie zatrzymała się dlatego, że moja ciekawość została zaspokojona. Albo być może już ta ilość wiedzy, którą mam o Krysznie, jest dla mnie wystarczająca. Także to jest jakby moja taka obecna chwila, kiedy zastanawiam się, gdzie ja jestem, tak? <clears throat> Czy ta moja służba jest czysta, czy nie? Czy mogłaby być czystsza? I myślę, że każdy bhakta powinien mieć taką refleksję odnośnie tego, co robi. Zastanawiać się, jak może zrobić coś, co robi lepiej. No i do tego też, wydaje się, Towarzystwo Bhaktów jest takim idealnym miejscem, dlatego że nikt tak naprawdę nie zrozumie bhakty, tylko inny bhakta. Osoby, które nie są bhaktami, nie są w stanie zrozumieć, co się dzieje w służbie oddania z innymi osobami. Często można to źle zinterpretować. Trudno pomóc takiej osobie, nie będąc bhaktą. Więc Prabhupada Dhruva Maharadży, jak Kryszna oddaje się wielbicielowi, który go czystą miłością kocha. Prabhupada też podaje taką, nie wiem, informację dla osób, które są zafascynowane w jakiś sposób filozofią Mayavadi, gdzie jest oferta, że ktoś może zostać Kryszną, może się wtopić w Krysznę. I podaje tutaj ten argument, że bhaktowie przewyższają tą pozycję, gdyż tak naprawdę bhaktom tak naprawdę niepokonany Kryszna jest pokonywany przez czystych bhaktów. Dzisiaj troszkę inaczej to transmituję. Mam nadzieję, że udaje się to w jakiś sposób oglądać. Zaraz tu jeszcze sprawdzę, jak to wygląda. Czy coś wiemy na ten temat? Jak to wygląda? Tutaj akurat w tej wersji transmisji nie wiem, czy ktoś nas ogląda, czy nie. Także w każdym razie, jeżeli nas oglądacie, to zadawajcie pytania na tym czacie tutaj, gdzie jest na YouTubie albo na Facebooku pod linkiem, który tutaj jest jak zwykle. <clears throat> No i miejmy nadzieję, że to nadal będzie działać tak, jak działa. Tekst 43 czytamy w takim razie.
Yach kshatra bandur bhuvi tasya dhirudham anvaru rukshet api varsha pugeihi shatpancha varshoyat aho bhir al lapeih prasadya Vaikuntham avapatat padam. Dhruva Maharaj osiągnął tę wzniosłą pozycję czy 6 lat. Po tym, gdy przez 6 miesięcy oddawał się wyrzeczeniu. Niestety, potężny kszatriya nie może zdobyć takiej pozycji przez wiele, wiele lat. Znaczenie. Dhruva Maharaj został tu opisany jako Kshatra Bandhuhu, co wskazuje, że nie był w pełni wyćwiczony jako kszatriya, ponieważ miał tylko 5 lat. Nie był jeszcze dojrzałym kszatriją. Kszatriya lub bramin musi przejść przez proces szkolenia. Chłopiec urodzony w rodzinie bramina nie od razu staje się braminem. Musi on podjąć proces kształcenia i oczyszczenia. Wielki mędrzec Narada Muni, bardzo dumny, że ma takiego ucznia bhakty jak Dhruva Maharaj, był bardzo dumny, że jak Dhruva Maharaj. Miał on wielu innych uczniów, lecz był bardzo zadowolony z Dhruvy Maharadży, ponieważ ten dzięki swoim wyrzeczeniom i pokutom w ciągu jednego życia osiągnął Wajkuntę. A do planety tej nie dotarł nigdy żaden inny kszatriya, syn kszatryi czy Rajarsiego z całego świata. Jest też przykład wielkiego króla Bharaty, który również był wspaniałym bhaktą, lecz Wajkuntę osiągnął w ciągu 3 żywotów. W pierwszym życiu podjął wyrzeczenia w lesie, ale mimo to padł ofiarą zbytniego przywiązania do małego jelonka. Dlatego w następnym musiał się narodzić jako jeleń. Choć miał takie ciało, pamiętał jednak swą duchową pozycję. Ale mimo to musiał czekać na doskonałość do następnego życia. W następnym życiu urodził się jako Jada Bharata i wtedy oczywiście był już całkowicie wolny od wszelkiego materialnego uwikłania. Osiągnął doskonałość i wzniósł się na Wajkuntalokę. Nauka, jaką powinniśmy wyciągnąć z życia Dhruwy Maharaja, jest taka, że jeśli ktoś chce, to może osiągnąć Wajkuntalokę w ciągu jednego życia, nie czekając na wiele następnych. Mój Guru Maharaj Sri Srimad Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Prabhupada zwykł mówić, że każdy z jego uczniów mógł osiągnąć Wajkuntalokę już w obecnym życiu, nie czekając z wypełnieniem służby oddania na następne.
Musimy tylko stać się tak poważni i szczerzy jak Dhruva Maharaj, a wtedy bez trudu dotrzemy na Vaikuntha Lokę. W ciągu jednego życia powrócimy do domu z powrotem do Boga. To jest taki bardzo moment, kiedy Prabhupada wprost pisze o tym, że możemy osiągnąć sukces w tym procesie w ciągu jednego życia. I podaje tutaj właśnie jako przykład Dhruvę Maharaja. W różnych innych sampradajach Vaishnava właśnie mówi się, że albo to są 3 życia, albo 12. Zależy o jakiej sampradai. Natomiast tutaj <clears throat> i Pan Chaitanya, i Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, i Srila Prabhupada później za nim utwierdzają nas w tej informacji, że w ciągu jednego życia ten sukces można osiągnąć. Oczywiście bhaktowie często, będąc pokornymi osobami, mówią o tym, że to jeszcze nie będzie ostatnie ich życie, ale pamiętajmy, że tak naprawdę to od Kryszny zależy, kiedy ktoś opuści ten materialny świat, żeby dostać się na Wajkuntę, a kiedy zostanie tutaj na dłużej. Też przywołuję tutaj przykład Bharaty Maharaja, który właśnie 3 życia poświęcił na to, żeby udało mu się osiągnąć ostatecznie Wajkuntę. Dobra, teraz możemy w takim razie popatrzeć na dalszą historię związaną z tym dialogiem. Czwarty. Maitreya uvacha. <clears throat> Etatte bihitam sarvam yat prishtoham iha tvaya druvasya damayasya shas charitam sam. Wielki mędrzec Maitreya mówił dalej. Mój drogi Viduro, wyjaśniłem ci ze wszelkimi szczegółami wszystko, o co zapytałeś mnie w związku z wielką sławą i charakterem Dhruwy Maharadży. O Dhruwie Maharadży bardzo lubią słuchać wielkie święte osoby i bhaktowie. Znaczenie. Śrimad Bhagavatam oznacza wszystko, co ma związek z najwyższą osobą. O rozrywkach i czynnościach najwyższego Pana lub o charakterze, sławie i działaniach jego bhaktów, jest to jednym i tym samym.
Bhaktowie neofici próbują zrozumieć jedynie rozrywki Pana i nie są zbyt zainteresowani słuchaniem o dokonaniach jego bhaktów. Lecz prawdziwy bhakta nie powinien pozwalać sobie na takie rozróżnienie. Czasem osoby mało inteligentne próbują słuchać o tańcu rasa Kryszny i nie dbają o to, by słuchać pozostałych części Śrimad Bhagavatam. Tych pozostałych części całkowicie unikają. Istnieją zawodowi recytatorzy Bhagavatam, którzy obcesowo sięgają po te rozdziały Śrimad Bhagavatam, które dotyczą tańca rasa, jak gdyby pozostałe części Śrimad Bhagavatam były bezużyteczne. Aczariowie nie pochwalają tego rodzaju rozróżniania obcesowego wyboru rozrywek Rasalila Pana. Szczery bhakta powinien czytać każdy rozdział i każde słowo Śrimad Bhagavatam, gdyż początkowe wersety opisują, że jest ono dojrzałym owocem całej literatury wedyjskiej. Bhaktowie nie powinni próbować pomijać nawet jednego słowa Śrimad Bhagavatam. Dlatego też wielki mędrzec Maitreya zapewniał tutaj, że Bhagavatam zostało uznane przez wielkich bhaktów. Tak, to też jest, jak mi się skojarzyło, jak tutaj Prabhupada robił ten komentarz, że Bhagavatam to też jest Kryszna. I mówi się tak, że pierwsze kanto to są stopy Kryszny, i czwarte to są kolana, i potem tak dalej, aż do dziesiątego. Dziesiąte kanto to jest twarz Kryszny, 11. i 12. kanto to jest tutaj na szczycie głowy. Czyli to jest też pewien sposób, jak można popatrzeć na Bhagavatam, że jest to Kryszna i każde słowo, każdy element Bhagavatam jest tak samo cenny. Także każdy bhakta jest tak samo cenny jak Kryszna. Tak, nawet Uttama Bhaktowie nie widzą dookoła siebie nikogo innego, tylko bhaktów. Także <clears throat> też test jakby naszej świadomości, jak rozróżniamy żywe istoty, które są dookoła nas, czy w ogóle gdzie jesteśmy. W Bhagavad Gicie Opisany jest ten stan Brahma Bhuta, czyli ten stan wyzwolony jednakowo jako sługi Kryszny. Też mówi się, że jeżeli ktoś robi rozróżnienia na ciała, to mówi, że Bhagavad Gita, Krishna Bhagavad Gita mówi, że taka osoba, jej widzenie jest pod wpływem pasji. Natomiast jeżeli nie potrafi rozpoznać, kto jest kim, to jest to patrzenie w ignorancji. Jest taki duchowy sposób patrzenia, to jest właśnie potrafienie. Bhagavatam opisuje postawę właśnie bhaktów i osób demonicznych. Jak zobaczymy, w jaki sposób Kryszna podchodzi do tych osób demonicznych, czy tacy zaawansowani bhaktowie, jak podchodzą do nich, to widać, że to tak naprawdę jest taka pełna oddania i miłości postawa. Nawet jeżeli Kryszna zabija demony, to nie ma w nim ani odrobiny nienawiści, czy lęku, czy obawy. Po prostu rozumie, że to jest jedyny sposób, gdzie może ich w jakiś sposób przyciągnąć do siebie. Taki standard. I niewiele osób taki standard posiada. Dlatego Prabhupada oczekiwał od nas raczej, żebyśmy byli w stanie rozróżniać, kto jest osobą taką, która sprzyja Krysznie, która jest wroga Krysznie i która jest osobą taka, która jest pod wpływem jakiejś z tych osób. Czyli to jest ten poziom Madhyama Adhikari, tak tą osobę nazwać. Osoba na takim początkowym etapie bhakti zwykle dostrzega Krysznę, dostrzega mistrza duchowego. I na tym kończy się rozróżnianie, jeżeli chodzi o duchowość i nieduchowość. Więc im szybciej zaczniemy dostrzegać bhaktów i służyć bhaktom, tym szybciej będziemy się rozwijać w tej relacji z Kryszną. Prabhupada też mówi tutaj o tych, powiedzmy, osobach, które traktują Bhagavatam w taki sposób, że uważają, że najważniejsze to jest 10. kanto, a w tym 10. kanto to jest Rasa Lila, a reszta tak naprawdę nie jest taka istotna. I Prabhupada tutaj tak delikatnie nazywa te osoby mało inteligentne.